Cyk, fuch, pych, kurwa, siemandero.
Siema, siema.
Kto tutaj ze mną jest?
Nie Agnieszka. <laughs>
Agnieszka, nie Adrian. No. Dobra, jesteśmy dzisiaj na Kormo, jest dwudziesty szósty, tak?
Tak.
E, wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Si.
Temperatura ciepła, dwadzieścia dwa stopnie. Siedzimy na krótki rękawek. No i miał być filmik, jest niedziela, e, odnośnie tego treka, który prawdopodobnie będzie szedł do sprzedaży. I nowego nabytku, Kogi Advance. Tada!
Oto i ona.
Oto i ona, ale to zaraz. Czyli tak, chciałem powiedzieć o plusach i minusach tego roweru. Eee, kurwa, z plusów to za dużo nie wiem, to jest najgorsze. Eee, nie zepsuł się, nic się z nim nie stało od kwietnia, jak go mam. To na pewno.
Tak.
Kosztował trzysta euro w sklepie rowerowym.
Tak.
I ma napęd jeden na, na osiem, aż nowoczesny. jeden na osiem na Alivio. Słuchajcie, hamulce rolkowe, przód, tył. Bateria trzysta coś tam watogodzin, trzysta niecałe pięćdziesiąt.
O, mucha.
Napęd na tył. Cztery tryby wspomagania
Amorek pod dupką i amorek na przedzie.
z przodu. Oświetlenie w widelcu, bardzo fajne, realizowane oczywiście z baterii.
Tak.
Oświetlenie z tyłu w baterii. I teraz rama jakaś pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć, coś takiego, damka na jeszcze oryginalnej z przodu oponce, Schwalbe Energizer. Z tyłu już była wymieniona, Schwalbe pięćdziesiąt tam Energy Plus. No to co plusy? No plusy takie, że się z tym rowerem nic nie stało, nie zepsuł się.
Nie. Żadnych problemów nie było.
W deszczu, nie w deszczu jeździł, bateria zawsze działała, ładowało się wszystko.
Absolutnie wszystko.
W miarę wygodny, w miarę, w miarę komfortowy, nie rzuca na nim.
W miarę wygodny, komfortowy.
Co mogę powiedzieć? Ciężki, bo wydaje mi się, że to będzie minus, że on waży no ponad trzydzieści kilo ze wszystkim, także spokojnie, z baterią, z tym silnikiem.
No, mega ciężki. Także ciężko go często gęsto było wyciągnąć z komórki, a jak już był załadowany po zakupach, to zapomnijcie.
Tak, dwie sakwy do tego i wy z plecakiem to, to jest masakra. Generalnie wszystko działa, hamulce nawet dobrze łapią te rolkowe, jak na rolkowe, nie ma problemu.
Tak.
Przerzutki no chodzą jak chodzą, no brakuje jednego blatu z przodu, to od razu muszę powiedzieć. Trochę to, trochę to za mało. One były różne wersje tych rowerów, były na V-brake'ach, były z przodu z trzema przerzutkami, z dwoma, były na tym dynamie jakimś tam, tak mi się wydaje, także na tym Nexusie, czy coś takiego, chociaż no nie wiem, czy by tu Nexusa zamontowali na, na tą.
Tak, były na Nexusie. Z tyłu, ale z tyłu na baterii to nie bardzo.
No, ale były różne konfiguracje tego roweru. To jest akurat T czterysta, była T pięćset, T sześćset, T siedemset, T osiemset, także było ich e, tonę.
Dużo.
Rower ma na pewno z piętnaście lat. E, licznik wskazuje, że ma ponad cztery tysiące, niecałe cztery tysiące sto kilometrów, bym w to uwierzył. E, po wyglądzie bez oryginalne siodełko, oryginalne manetki, oryginalna opona z przodu.
Tak, niezajechany, działający.
Tak, niezajechany, działający. No i to są plusy, no, no minusy, no to teraz trzeba powiedzieć minusy, no tak. E, aha, no i plusy to jeszcze bateria. E, czyli w czwartym trybie najwyższym dwieście procent wspomagania to ona trzyma e, dwadzieścia kilometrów pod wiatr, naprawdę. Nie wiem, jak jest w trybie trzecim, drugim, pierwszym, bo, no bo nie po to jest rower elektryczny, żeby jeździć na, na trybie pierwszym, bo od tego sobie kupujesz lekki rowerek, żeby sobie jeździć i po co ci ta bateria i silnik wtedy?
No tak. E, Właśnie, e, jeszcze co chcielibyśmy dodać odnośnie tego prawdziwego przebiegu e, na liczniku, to jest to właśnie, że stan baterii nawet na to wskazuje, bo jest dosłownie książkowy, tak jak było w instrukcji obsługi, tak.
Producent.
Jak było napisane w instrukcji obsługi, jak przewidywał producent, tyle naprawdę on wyciąga.
W tym trybie, na tej baterii, bo to jest, bo to jest bateria, były cztery baterie do tego roweru, to jest, powiedzmy, że to jest srebrna bateria.
Tak.
Była jeszcze złota?
I platynowa chyba.
Nie, nie, powiedzmy, że była jeszcze złota, która miała tam chyba ponad czterysta watogodzin.
Nie, platynowej nie było właśnie. Mhm.
Ta ma trzysta coś, czyli to jest yy, od góry druga bateria yy, z mocą na tamte czasy. Także jak na trzysta coś, to jest sześć przecinek sześć amperogodzin. Yy, bateria tamta miała chyba osiem, ta następna. I tak jak pisał producent yy, odnośnie trybów, to tyle dwadzieścia kilometrów zawsze w tej czwórce robiłem, nigdy mniej. Nigdy mniej, także jest ok. Pod tym względem naprawdę trzyma parametry. To jest dla mnie bardzo dziwne.
No dlatego to też jest nowa, no, nowa bateria, więc jak czy te trzy tysiące kilometrów, co ona tam ma na liczniku, to jednak jest to prawdziwy przebieg.
cztery tysiące teraz ma. Ja, ja nabiłem, e, tu jest proszę Alivio, tu jest silnik, e, tu jest korba, z przodu jeden blacik, tu są hamulce rolkowe, lampka jest tutaj w, w widelcu.
Przepraszam, cztery. No bo ty jeszcze najeździłeś.
Proszę, tak, tak to ładnie wygląda.
Pokażemy.
Znaczy to nie...
Tutaj macie normalnie oświetlenie, tutaj po dwóch stronach.
Tak, jest.
I tutaj z boku jest śrubka do regulowania jeszcze.
Jest. <laughs> Tak, góra dół tych reflektorków.
Tak, góra, dół. Tak jak na przykład nie, w niektórych samochodach macie.
Tak, bardzo ładnie to wygląda i bardzo ładnie świeci. To są dwie lampki, oryginalne LEDowe.
Tak.
E, hamulec jest fajny, rolkowy, z taką pseudo tarczą udającą. E, tak.
O, to jest, to jest ten? Tak, ten z przodu.
Tak, tak. To jest to. Także ładne manetki oryginalne, wszystko.
No, tutaj jest jeszcze kabelek do mocy.
Tak jak do odzyskiwania niby energii, jak się hamuje, czyli ładuje, ja tego nie używam, bo ja myślę, że to bardziej psuje baterię.
No tutaj macie gripy skórzane też.
Oryginalne... Tak.
Pod kolor siodełka.
Pod kolor siodełka oczywiście. Siodełko też oryginalne. Z Selle Royal oczywiście, jak myślę. Na sto procent.
Tak. <laughs> Tak, mega wygodne, niepopękane.
Tak.
Amorek pod dupką działa.
Tak jest.
Tak, jest naprawdę mięciusie siodełeczko.
Tak, bardzo ładne. Tutaj tak się prezentuje kokpit.
Tak, są przerzuteczki.
Regulowany mostek. Oczywiście tu się podnosi pyk i można kierownicę pochylać dowolnie. Do tego jest malutki komputer. To jest najwyższy model komputera w tym modelu, bo był jeszcze większy. To jest najmniejszy, czyli najwyższy. Proszę bardzo, trzy kreseczki. Tutaj jest przebieg roweru. Zaraz Wam pokażę. cztery tysiące siedemdziesiąt osiem kilometrów. I tutaj sobie włączacie tryby. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj cofacie, a niektórzy włączają odwrotnie tryby i no i, i po prostu i mówią, że nie działa, nie?
Mówią, że nie działa. <laughs>
No i to tak I to tak dla niektórych wygląda, bywa, o.
A jeszcze światełka tutaj się przyciskiem też włącza, jak się dłużej włącznik przytrzyma.
Tak, są, tak, są też światełka, także tak to tutaj, zobaczcie, z przodu ładnie, ładnie wygląda. Jest jeden reflektorek, jest drugi, bardzo ładnie to świeci. I oczywiście oryginalna tutaj jest lampka z tyłu w baterii, to jest firmy Spaninga. Zresztą tutaj piszę, Spaninga, są takie lampki, robią akcesoria do rowerów. I tu jest oczywiście silnik e, Bionxa. Tu macie diamant, czterdzieści prawie newtonometrów. Zresztą tutaj też, też jest coś takiego. No, napisane. Zębatki, standardzik, Alivio. No i tyle, no, no słuchajcie, no z minusów, no, no to co mogę powiedzieć, rower ciężki.
Tak.
E, to raz. E, przy załadowaniu jest bardzo, bardzo środek ciężkości.
Jest naprawdę mega ciężki z tyłu, nie wiem ile.
Tak, środek ciężkości jest, e, wyprostuj proszę kółeczko. O, dziękuję. Środek ciężkości jest niestety cały z tyłu, bo jest i silnik, i bateria, i siedzicie tutaj. Do tego sakwy dołożycie. Bardzo łatwo na tym rowerze zrobić stójkę. Na czwartym trybie rower idzie na koło.
O dziwo na elektryku.
Nie polecam. <laughs> Jak...
No nie, to trochę niebezpieczne.
E, tak, jest ciężki. E, jest e, bardzo szybki, agresywny, jeżeli ten czwarty tryb się włączy, czyli czasem jest nieprzewidywalny na różnych nawierzchniach. Luźnych, nieluźnych.
Co ja wam mogę powiedzieć? Jeżeli ja jestem osobą, która naprawdę nie jeździ na elektrykach, to ostatnio właśnie miałam okazję przejechać się na nim właśnie na czwartym biegu, a no kilka elektryków wcześniej mieliśmy. To powiem wam, że z tych wszystkich, które posiadaliśmy, to ten naprawdę no ma moc. Wiemy, że on jest stary, że to już jest inna technologia, że psy. <laughs> Że nie ma tego middle motor tutaj, tej, tego całego silnika tutaj z przodu, tylko jest wszystko właśnie z tyłu napakowane, przez to, tak jak Adrian wspomniał, środek ciężkości jest właśnie skierowany na tył. To jest niedobre.
Tak.
Tak samo jakbyście mieli napęd z przodu, to też nie jest dobrze, bo wtedy szybko też się opona...
Strata mocy jest też duża w kole.
Tak, bo zanim to się rozpędzi...
Koło częściej buksuje. Koło buksuje, nie ma takiego przełożenia mocy.
Tak, tak. Nie ma, bo to
Jak jest zwłaszcza śliska nawierzchnia, jest jesień, jest pada, jakiś przymrozek, to wtedy to koło się ślizga.
boksuje strasznie. Nie mówiąc o tym, że jak z przodu macie silnik, zamiast, zanim was to pociągnie, to wam szybko baterię będzie zżerało. Jak jeżeli macie cały tył jeszcze obciążony, no i wiadomo, wy sami usiądziecie, więc to też nie ma, nie ma żadnej po prostu rewelacji.
Tak, tak. Cały środek ciężkości jest skierowany tutaj na tyle, także to jest bardzo niedobre.
Tak.
Przód jest bardzo lekki, nerwowy i kierownica, opona nie ma takiego styku z nawierzchnią.
Mhm. Nie ma. I to nieważne, czy będziecie mieli oponę z większym bieżnikiem, nie ma, nie ma nic absolutnie do rzeczy.
E, nie.
Po prostu taka jest kultura.
Tak, rower po prostu na czwartym trybie chce, chce iść na koło, on się chce wyrywać, no taka jest moc, czterdzieści newtonometrów i proszę, wystarczy.
Dokładnie. Także to nie jest za dobre też rozwiązanie, że wszystko tutaj jest z tyłu po prostu wsadzone.
Ani silnik z przodu nie jest dobry, ani z tyłu nie jest dobry.
Ani...
Najlepszy jest jednak e, silnik po środku.
Tak.
To jest jednak...
Tak nam się wydaje, chociaż nigdy nie mieliśmy okazji się na takim przejechać, to wydaje nam się, że z tyłu środkowy lepszy.
Tak, ale w, w teorii wydaje się, że najlepszy będzie po środku, bo... No i bateria na ramie też w miarę po środku, bo cały środek ciężkości jest po środku.
Tak. I nawet jeżeli macie baterię tutaj na ramie, to przód się dociąga.
To też jest ok, bo dociąża trochę przód, oczywiście, tak.
Także tu jest fajnie. No to wielkim też minusem jest to, że on jest po prostu taki mega ciężki.
Tak, jest ciężki, natomiast no i te biegi, tak, no, że tu jest jeden blat z przodu tylko i że czasem brakuje tych przełożeń, to jest też minus.
No brakuje, żeby się fajnie...
Wolałbym tutaj Nexusa, ale rozumiem, że tutaj przez ten silnik to nie ma możliwości yy, zamontowania tego napędu.
Czekaj, a jak myśmy mieli wsparcie tej trzybiegowej na tym bananie?
Ona nie miała trzy biegi, ona miała jeden bieg, tylko miała e, trzy tryby wspomagania.
Wspomaganie. No tak, ale ona żadnych przerzutek z tyłu nie miała.
Nie, no miała tylko normalną jedną, tak.
Nexusa właśnie miała tylko.
Nie, zwykły, nie, nic, zwykły, tak.
Nie. Aha, zwykły, jednobiegowy.
Tam był silnik tak samo jak tutaj i jeden po prostu, no jedna zębatka, jeden, jeden bieg.
Dobra. A wbrew pozorom, właśnie przez to, że on miał baterię tutaj wbudowaną w ramie, że tylko normalnie tutaj, tak, cały banan był, to właśnie był no dobry rower, bo się nigdzie nie, nie podnosił się, nie był mega agresywny, miał trzy biegi i bateria też w sumie na długo starczyła.
Banan cały szedł, tak, cały banan szedł pod spód, tak. Komfortowy był też bardzo, tak.
Na samym początku, jak myśmy tamtą Spartę kupili, to była, no nie wiem, trzydzieści kilometrów to się lekko robiło w tym trzecim trybie, ale pamiętam, że mi się nawet udało sześćdziesiąt w drugim trybie zrobić.
Mhm. <laughs>
Tak, że było coś takiego, no to jest bardzo dużo, a ja jeździłam na weekendy dwadzieścia kilometrów do, do pracy w jedną stronę, więc no, no to było fajne.
I to była jeszcze bateria ta nickel cadmium e, e, N I C D, czyli ta, ta starego typu bateria. To nie była litowo-jonowa.
Tak, tak. Tylko jeszcze ta starsza taka dziadowska, co to...
Tak, tak działał.
Ale działał rower, to trzeba przyznać, że Sparta bardzo fajna jak na, jak na elektryk.
Jak na dwa lata w komórce, gdzie stał tam w lodowni, to, to dał radę.
Tak, tak, bo to był właśnie najdłuższy elektryk, jaki, jaki myśmy mieli.
No i co można powiedzieć więcej o tym rowerze? No na pewno jakość wykonania jest wysoka, jak to w Treku, to prawda. Tu, się, tu, tu, tu wszystko wygląda ładnie, bardzo ładny jest ten mostek, ja uważam.
No postarali się.
E, tak, jest bardzo taki masywny, ładny ma kolor.
Tu o.
Słuchajcie, fajnie to wygląda, nie ma żadnego problemu z elektryką, z elektroniką. Gdzieś tutaj nawet woda nigdzie nie podchodzi, nic się nie dzieje, nawet jak te piny są tam mokre w tym komputerze.
Nie. To nic się nie dzieje.
Hamulce bardzo dobrze działają jak na rolkowe. No i co można powiedzieć? No nie jest to rower idealny, na pewno. Jest to, jest to rower, który był taką ciekawością, którą ja kupiłem, bo nie ukrywam, skusił mnie ten czwarty tryb jazdy, bo faktycznie to, to jest dwieście procent, dwieście procent jest mocy, na trójce jest połowę mniej, dwieście procent mocy, natomiast no nie jest to rower dla każdego.
Robi różnicę. No.
Tutaj trzeba uważać. Ja miałem, o, jamnik, jamnik.
O!
Pod kolor roweru jest, pod kolor Kogi. <laughs> E, słuchajcie, to nie jest rower dla każdego, jest niebezpieczny, trzeba naprawdę uważać, jak się tym jeździ.
Cześć,
O, dzień dobry, przyjacielu.
No też tak uważam, trzeba uważać.
Hał, hał. Tak. I, i tak, już mnie nosem obwąchał.
Nie ma cię.
O, proszę, tacy tutaj różni przychodzą. Pieski byle tam nie sikał, nie gryzł, nie szczekał, co najważniejsze.
Coś znalazł. No coś tu czuło. A to dzisiaj dużo piesów się kręciło. A już kopiesz, nie ma liso.
Tak. Tak. I w każdym razie, jak... O kurde, patrzcie, co się dzieje.
No.
Tego to nie zobaczycie. A to się rzadko zdarza.
Mhm. Weź co on robi?
E, obcy piesek, który nas nie zna, e, na, przy nas się tak wykłada. Czyli czuje się bezpiecznie.
<clears throat> Nie. On się nie wkłada, on po prostu czuje zapach i się w niego wtarza.
To całkiem możliwe. Wolę swoją wersję, dziękuję. <laughs>
Miałam dwa jamniki, to wiem, co one robią.
O, i podreptał, potuptał. No, także ten rower, myślę, został już przetestowany dogłębnie. Nawet miał ostatnio kraksę niemiłą, o której tam nawet nie będę się zagłębiał, natomiast przeżył. Nic się nie stało. Minimalne uszkodzenia i dalej działa. Może po prostu chce działać, nieważne. Zobaczymy, czy się w poniedziałek sprzeda, jak nie, to go wystawię na, na portalu.
Aukcyjnym i zobaczymy, co z tego będzie, ale no nosi normalne ślady użytkowania i mimo właśnie, że zaliczył glebę, to nic mu się nie stało, nigdzie się korba nie, nie poluzowała, bo w większości, no w ogóle to jest ciężki rower, więc jak to dupło, to raz dobrze. Ale i w ogóle się nic mu nie jest.
Tak, fajna geometria, fajna rama, ładny kolor, yy, niezajechany naprawdę jest ten rower, opony są jeszcze ok. E, także w Polsce jakbym wystawiał ten rower, to na pewno bym za niego wziął z tysiąc sześćset do tysiąc osiemset złotych, dwa, około dwóch tysięcy bym za niego wziął. Ale że jesteśmy w Holandii, to tutaj trzysta euro, sprzedam go za tyle, za ile go kupiłem, z uwagi, że nic w niego nie wsadziłem. Nic, po prostu nie wymagał żadnej roboty.
Nie, normalnie wsiadło i się pojechało.
Żadnej. Wsiadłem, pojechałem, jedyne co tam ładowarkę okleiłem taśmą i, i, i tyle, bo gdzieś tam się rozchodziła. Dziękuję.
Poza tym w tych starszych ładowarkach w rowerach elektrycznych to też jest taki problem, że, e, że często gęsto kable się odlutowują w środku ładowarki.
Tak, to zależy jak tam właśnie, jak to człowiek przekręca, to no, tak jak wiesz, ładowarka do telefonu, gdzieś tam też te kabelki w Giancie tak mieliśmy, tam lutowaliśmy ten kabelek, ale, ale dało się naprawić, dało się naprawić.
Tak. Nie, no oczywiście, tak żebyśmy mieli ten. No nie, bez najmniejszego problemu. I to właśnie w Giantach była najczęstsza usterka, jeżeli chodzi o ładowarki, że się kable wylutowały.
Tak, ten, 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 tak, ten cały pin, który tam wchodził. Taki siermiężny był ten pinek z jakiejś Sparty, mieliśmy taki sam, taki metalowy pin.
Także to nie... Tak. Tak, ale to nie tylko myśmy mieli taki problem, bo moi znajomi, którzy też mieli te Gianty, Twisty, też właśnie mieli taki problem z ładowarkami, że po prostu w pewnym momencie podłączacie i nie działa, bo się kable w środku odlutowały. No to akurat to myśmy wiedzieli, to wow, można było komuś podpowiedzieć.
No i oczywiście na koniec, słuchajcie, bateria jest wyciągana. Jest ten sam kluczyk, który jest do podkowy, do blokady, którą zaraz wam pokażę, która jest oczywiście taka, e, tak, to jest Progator, czyli Aksy. To jest ten sam kluczyk, którym otwieracie blokadę i otwieracie e, baterię, wyciągacie, możecie ją ładować w domu, możecie ją ładować na rowerku.
Nie ma żadnego pro-,
Jak komu pasuje, ale jest po prostu lepsze, że nie musicie się z całym rowerem targać i że wasze życie nie jest uzależnione od tego, że muszę wybrać rower taki, żeby patrzeć na warunki mieszkalne, jakie mam.
Tak. Tak, tak. Także, także można baterię spokojnie wyciągnąć. Jak możecie kupić drugą, możecie sobie zmienić, wozić w sakwie, także nie trzeba jej tam tutaj programować, jak było w Gazeli pierwszej generacji.
Programować, jak było w Gazeli, że trzeba było baterię programować, no.
Generalnie no waga, trochę przestarzały ten rower, ten silnik, trochę zbyt nerwowy, zbyt niebezpieczny i, i, no i tyle.
Zbyt agresywny jest.
Ktoś się na pewno nacieszy. Ja potestowałem.
Nie, rower jest jeszcze w dobrym stanie, żeby jeździć. No, jeżeli ja na przykład nie lubię jeździć na elektryku, to ja nie będę po prostu specjalnie, a bo Adrian by chciał zmienić rower, to ja sobie wezmę elektryka. Nie, ja po prostu nie lubię elektryków, nie lubię być uzależniona nie, od baterii, od czegokolwiek. Jeżeli ja chcę gdzieś pojechać, to ja wsiadam na rower i jadę. I to jest moja brocha, czy ja zajadę tam w godzinę, czy w pół godziny, czy w ile. Ale jeżeli ja mam, mój dystans ma być uzależniony od baterii, bo tym rowerem bez baterii nie da się w ogóle jechać, to właśnie.
Albo że ty się już patrzysz tylko nerwowo na te kreski, jak ci spadają, jak zawieje wiatr, albo że już wiesz, że ostatnia kreska to nie wiesz, czy zostało ci kilometr czy dwa, a bez tutaj baterii, to naprawdę ten rower nie jedzie.
Tak, tak.
No, no kurde, no nie jedzie. Nowe te silniki są takie, że nie mają oporu. Ten jeszcze wydaje się, że on stwarza opór i, i to już nie jest to, nie?
Tak, a te właśnie szczotkowe chyba to są silniki.
A zwłaszcza nie macie blatu z przodu drugiego, także
Nie ma czym kompensować nawet.
nie ma czym kompensować tej wagi.
A jeżeli on jest taki ciężki z tyłu, to tym bardziej ciężko go rozpędzić bez baterii.
No więc właśnie, to jest opór.
Ciężko, nie, jest naprawdę ciężko.
Jak tą Spartą? Tą Spartą bez wspomagania też się nie dało jeździć tą z tyłu.
Ciężko było, ale było lżej niż tym.
Było lżej. No. Dobra, czyli to jest podsumowanie tego treka. Generalnie na tamte czasy, jak ten rower, podsumowując, wyszedł, to był, to był wow.
Tak.
Na pewno. Ale teraz po czasie, jak się na to wszystko patrzy, to, to jednak to, to, to nie był dobry pomysł i, i to nie był dobry design po prostu tego silnika z tyłu, tej, tej wielkiej mocy. Dużo emerytów tym rowerem jeździło, tymi trekami i nie uważam, że to było dla nich po prostu bezpieczne. Tak jak szybko się pojawiły te treki, tak szybko zniknęły.
To prawda.
I już się nie kupuje tych treków. Teraz y, wygrywają gazele, nie gazele, wszystkie rowery po prostu na, na czym? Na, e, na Boschu, na Boschu albo na Shimano, dziękuję, albo na Bafangu, no, na Middle Motor.
Na Boschu są. A, jeżeli, jeżeli ktoś tak widzi, że ja sobie tutaj tak siodełki kręcę, to ono nie jest zepsute, niedokręcone.
Tak, bo ktoś, bo ktoś tam stwierdził, że tu, bo tu jest Amorek, nie? Jak ktoś tam stwierdził, że, że jak jest, zobaczcie, jak jest taki luz siodełka na boczku, że tak się rusza, to znaczy, że to, ten, ten, ten amorek jest zepsuty, że coś jest rozregulowane.
O, że można nim podbiegać. Nie, nieprawda.
Nie, nie jest, proszę Państwa.
To jest zajebista funkcja akurat.
To jest po prostu, jak pedałujecie, to naturalnie biodra Wam pracują na siodełku i z lewa na prawo, prawda?
Tak.
Normalnie macie sztywne siodełko, a tutaj kompensuje dosłownie na pół centymetra w każdą stronę.
Tak. No, żeby was to...
Naturalny ruch miednicy bioder.
Tak, bioder. Tak, tak, tak.
Tak, także, także to nie jest zepsute.
To tak ma być.
Ta, tak ma być. No, dobra, no to jest o tym rowerku, a teraz nagramy jeszcze drugi filmik o, o Kodze.
A tymczasem yo, jeżeli ktoś chce, to mówię pisać dubstep dwadzieścia trzydzieści małpa o dwa kropka p l. Jak ktoś jest tu z Holandii, czy chce do Polski, to nie ma problemu, jak tam zapłaci za wysyłkę. trzysta euro e, chciałbym za ten rower wziąć. Gwarantowana bateria, e, wszystko działa, wszystko sprawne, jest naprawdę ok. I tyle.
Polecamy.
<laughs> Polecamy. I do Kogi zaraz przechodzimy.
Tak, przechodzimy do
Yo!